Do młodzieży świat należy, hej! Jeżeli to hasło brzmi dla was jak bzdura, to macie dobre przeczucia, ponieważ świat należy do podstarzałych typów, a ja nie wziąłem okularów, więc jeszcze raz. A młodzież przejmie kontrolę dopiero, gdy sama się nimi stanie. Nawet to hasło do młodzieży świat należy jest dużo starsze niż większość użytkowników internetu, bo funkcjonowało już za komuny. Oczywiście do pewnego momentu wiek to tylko liczba i można zachować trzeźwość umysłu oraz wszystkie umiejętności poznawcze, ale jak pokazały ostatnie miesiące przygotowywania do wyborów w Stanach Zjednoczonych, no nie w nieskończoność.
Excuse me, with um, dealing with everything we have to do with, uh, look, if,
A ponieważ przez najbliższe dekady będziemy w Polsce najszybciej starzejącym się społeczeństwem na świecie, a obydwu liderów naszych największych partii już osiągnęło wiek emerytalny, pomyślałem, że warto byłoby porozmawiać o tym, jak nasz umysł zmienia się z wiekiem i kiedy faktycznie należy mu już dać odpocząć. Najpierw jednak poproszę Was o odpowiedź na pytanie, czy macie jeszcze dziadków lub babcie? Jeżeli tak, to koniecznie napiszcie ich imiona, bo zobaczymy dzięki temu, jak zmienia się moda w tej kwestii. Oczywiście ja zacznę, tutaj bez zaskoczeń, zgodnie z przewidywaną długością życia w naszym kraju zostały mi dwie babcie i uwaga, obie nazywają się Alicja. Daj znać, jak u ciebie. Wróćmy na chwilę do Stanów Zjednoczonych, ponieważ sytuacja, w której siedemdziesięcioośmiolatek walczy o fotel prezydenta i to on jest tym młodszym, wydaje się naprawdę niewiarygodna. Z drugiej strony, ze względu na to, ilu wywiadów udzielał prezydent Biden, możemy wyraźnie zauważyć różnicę, jaka zaszła w nim między siedemdziesiątym ósmym a osiemdziesiątym pierwszym rokiem życia.
and
But your top military advisors warned against withdrawing on this timeline. They wanted you to keep about twenty-five hundred troops.
no, they didn't. It was split. That, that, that wasn't true. Yeah, look, the whole way I prepared, nobody's fault mine. Nobody's fault but mine. I, uh,
No, zmiana jest wyraźna, a gdy porównacie to z Bidenem w wieku siedemdziesięciu lat, robi się kolosalna.
It has never been done before.
It's been done a couple of times, actually.
It has never been done before.
Jack Kennedy lowered tax rates, increased growth. Ronald Reagan, Ronald Reagan, <laughs>
Oh, now you're Jack Kennedy. This is amazing.
Republicans and Democrats, Republicans and Democrats.
Różnica dziesięciu lat między czterdziestym a pięćdziesiątym rokiem życia może być niezauważalna, ale po sześćdziesiątce, a już na pewno po siedemdziesiątce, no nie jest tak kolorowo. A pamiętajcie, że to są Stany, gdzie wiecie, karmią ich wszystkimi najmocniejszymi aderalami i modafinilami, a jakich słyszał świat. Mimo że starzenie się jest najpewniejszą z ludzkich przypadłości, biologiczne aspekty leżące u jego podstaw wciąż nie są w pełni poznane. Pewne jest, że wraz z wiekiem wzrasta ryzyko obciążenia chorobami, ale można być dziarskim siedemdziesięciolatkiem lub schorowanym i ociężałym pięćdziesięciolatkiem. Zatem czym jest starość? Oczywiście wiemy, w którym momencie się kończy, ale kiedy się zaczyna? Czym jest starość?
Polski profesor psychologii badający starość Stanisław Studen zwraca uwagę na cztery kryteria starości. Pierwszym z nich jest wiek metrykalny. Jest to kryterium najczęściej stosowane i najwygodniejsze. Uznaje się, że tym wiekiem jest sześćdziesiąt pięć lat, które profesor Studen określił na podstawie badania ankietowego w dwa tysiące dziewiątym roku. Drugim kryterium są zmiany biologiczne. Typowe dla tego okresu jest nasilenie symptomów różnych chorób i dolegliwości fizycznych, między innymi miażdżyca, cukrzyca i osteoporoza. Trzecim kryterium jest kryterium społeczne. Wiek społeczny jest wyznaczany przez czynniki kulturowe i oczekiwania społeczne. To wiek, kiedy przestajemy być aktywni, co najczęściej wiąże się oczywiście z przejściem na emeryturę. W Polsce wiek emerytalny dla kobiet wynosi sześćdziesiąt dwa lata, a dla mężczyzn sześćdziesiąt pięć lat, choć jest szereg wyjątków. W pewnych sytuacjach mężczyźni, na przykład górnicy czy kierowcy, mogą przejść na emeryturę pięć, a nawet dziesięć lat wcześniej. Są takie zawody, gdzie granica wieku jest przesunięta w górę, na przykład księża przechodzą na emeryturę w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. No i oczywiście politycy, którzy, jak już widzieliśmy, będą grzali stołki tak długo, aż publicznie się nie przewrócą. Obecnie najstarszym posłem jest Tadeusz Sambrowski z Trzeciej Drogi, mający siedemdziesiąt osiem lat. Średnia wieku Sejmu dziesiątej kadencji to pięćdziesiąt jeden lat i od razu powiem wam, że ta liczba waha się w okolicach pięćdziesiątki i największym odchyleniem były te rządy PiSu, gdy przegrała Lewica i PiS rządził samodzielnie, wtedy średnia wynosiła aż pięćdziesiąt pięć lat. W ogóle te dane są na stronie Sejmu i za każdym razem, jakby przy każdej kadencji przedstawiają je w inny sposób i serio, nie wiem jakim cudem. Ostatnim z potencjalnych kryterium starości jest kryterium psychologiczne, które związane jest ze zmianami w sferze poznawczej, emocjonalno-motywacyjnej oraz ze zmianami osobowości. Za próg starości przyjmuje się ten moment w życiu człowieka, kiedy zmiany stopnia sprawności umysłowej i jakości funkcjonowania psychospołecznego są najbardziej widoczne i na tym skupimy się teraz. Starzenie się umysłu. Poznawcze starzenie się, czyli cognitive aging, odnosi się do zmian, jakie zachodzą w okresie starości w sferze funkcjonowania poznawczego. Chodzi o spadek formy, trudności z komunikacją i rozumienie treści, czyli tak zwane zmiany regresywne. Poznawcze starzenie może być naturalne lub patologiczne, gdy zmiany zachodzą nagle i skokowo, na przykład przy nadużywaniu używek, braku snu lub przy wielkim stresie. Patologiczne starzenie się jest szybkie, nagłe i zauważalne nawet bez badań. Wielu badaczy zwraca uwagę na to, iż funkcjonowanie poznawcze jest względnie stabilne w ciągu życia u osób dorosłych aż do wieku pięćdziesięciu do siedemdziesięciu lat. Pogorszenie funkcji poznawczych może rozpocząć się po połowie życia, ale najczęściej występuje w starszym wieku, siedemdziesięciu lub więcej lat. Stosunkowo niewielki spadek wydajności występuje do około pięćdziesiątego roku życia. Zdolności poznawcze generalnie pozostają stabilne przez całe życie dorosłe do około sześćdziesiątego roku życia.
Brak lub niewielki spadek wydajności przed pięćdziesiątym piątym rokiem życia. Osłabienie funkcji pamięciowych jest jedną z najbardziej powszechnie znanych poznawczych konsekwencji starzenia się. Pogorszenie się procesów przechowywania informacji w pamięci i wydobywania ich z niej nie dotyczy to w równym stopniu wszystkich rodzajów pamięci. Wyraźnych zmian nie obserwuje się w zakresie tak zwanej pamięci semantycznej, czyli tej dedykowanej faktom o obiektach, świecie, wydarzeniach oraz znaczeniu słów. W pamięci tej przechowywane są ogólne prawa, wzory, reguły gramatyczne. Pozwala ona na kojarzenie obiektu z grupą znaczeń, do których dany obiekt się odnosi. Osoby starsze nie różnią się od osób młodszych pod względem zasobu słownictwa, ale mogą mieć trudność w dostępie do tego rodzaju informacji. Starsi ludzie często mówią: mam to na końcu języka, co w języku naukowym lub tym, którego używasz, by komuś coś udowodnić, oznacza dotyczy to sytuacji czasowej trudności znalezienia słowa pomimo dostępu do jego semantycznych lub gramatycznych charakterystyk. Hmm. Z wiekiem nie obserwuje się znacznych zmian w zakresie tak zwanej pamięci proceduralnej. Starsi ludzie pamiętają, jak obsłużyć pralkę, rower, samochód, choć nie zawsze robią to sprawnie. W starości obserwuje się natomiast wyraźny spadek w zakresie tak zwanej pamięci epizodycznej, czyli tej przechowującej epizody z życia jednostki, ślady pamięciowe na temat zdarzeń mających swoje lokacje w przestrzeni i czasie. Z upływem lat pogarsza się też tak zwana pamięć prospektywna, czyli pamięć o odroczonych intencjach, wszelkich działaniach, które chcemy wykonać w przyszłości. Dzieje się tak między innymi za sprawą narastającej z wiekiem trudności w stosowaniu wewnętrznych wskazówek przypominających o wykonaniu czynności. Czyli jeżeli już dziś zapominasz, żeby coś zrobić, jeżeli tego nie zapiszesz na przykład, no to przyłóż się do wyrobienia sobie nawyku zapisywania, no bo będzie tylko trudniej. Czymś, o czym nie miałem pojęcia, jest spadek w zakresie selektywności uwagi, czyli obniżająca się z wiekiem zdolność do hamowania nieistotnych informacji. Przez to osoby starsze szybciej męczą się podczas, nie wiem, hałasu, tłoku czy nawet czytając. Osoby starsze w porównaniu z młodszymi mają również większe trudności w zakresie dzielenia uwagi. Gorzej rozwiązują zadania wymagające koncentracji lub na więcej niż jednym źródle informacji. Proces starzenia się wywiera wpływ także na sprawność językową. Dotyczy to zarówno tworzenia wypowiedzi, jak i rozumienia języka. Konstruując wypowiedzi, seniorzy popełniają więcej błędów, między innymi w budowie zdań. Osoby starsze mylą głoski, używają słów niepasujących do kontekstu lub ich zdania bywają po prostu koślawe. Dlaczego funkcje poznawcze słabną wraz z wiekiem? Nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie, ale istnieją trzy, a pewnie w internecie też więcej, hipotezy, do których odwołuje się większość badaczy, psychologów, neurobiologów i geriatrów. Teoria wyjścia z użycia. Jedno z najstarszych wyjaśnień poznawczych konsekwencji starzenia się zostało ujęte w teorii wyjścia z ukrycia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku.
U jej podstawy leży założenie, że spadek sprawności poznawczej w okresie senioralnym jest konsekwencją ograniczenia okazji do użycia danej funkcji poznawczej przez osoby starsze. Wycofanie się z życia zawodowego, ograniczenie kontaktów społecznych to powoduje, że osoby starsze rzadziej niż we wcześniejszych okresach życia podejmują działania angażujące w te funkcje poznawcze. Teoria wyjścia z ukrycia nawiązuje do teorii ewolucyjnej Jean-Baptiste de Lamarcka, zgodnie z którą używanie lub nieużywanie określonych narządów może wpłynąć na ich strukturę oraz funkcjonalność. Umiejętności, które w okresie senioralnym były ćwiczone poprzez podtrzymywanie określonych aktywności, na przykład zawodowych, nie podlegały istotnym zmianom skorelowanym z wiekiem, czyli złączonym. Ta teoria ma jednak krytyków, w szczególności wątpliwości budzą związki przyjętych w niej założeń z anachroniczną już teorią ewolucji de Lamarcka. Ponadto pojawia się pytanie, czy lepsza kondycja jest skutkiem częstego używania jakiejś umiejętności, czy to raczej dzięki tej lepszej kondycji w ogóle to robimy? Pomimo tych wątpliwości wielu autorów podkreśla, że jest to teoria użyteczna. Hipoteza ogólnego spowolnienia. Inne wyjaśnienie ogólnego spadku sprawności poznawczej, następującego wraz z wiekiem, proponuje Timothy Salthouse. Jego zdaniem łączące się z wiekiem zmiany, jakie są obserwowane w różnych sferach funkcjonowania poznawczego, mają wspólny mianownik. Jest nim spadek szybkości przetwarzania informacji. Propozycja Salthouse'a, stworzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, znana jest pod hasłem hipotezy ogólnego spowolnienia, cognitive slowing. W licznych badaniach wykazano, że wraz z wiekiem wydłuża się czas przetwarzania informacji. Jak postuluje Salthouse, nasz czas reakcji jest wskaźnikiem sprawności układu nerwowego i odzwierciedla szybkość przekaźnictwa neuronalnego. Dodatkowo niesie on ze sobą informacje o efektywności pracy komórek nerwowych. Wydłużający się czas reakcji można interpretować jako skutek zmniejszania się liczby połączeń synaptycznych, spadku produkcji neuroprzekaźników i narastającego hałasu neuronalnego. Hipoteza skojarzonego z wiekiem obniżenia wydajności płatów czołowych mózgu. W ostatnich latach największą popularnością wśród badaczy wieku senioralnego cieszy się tak zwana hipoteza skojarzonego z wiekiem obniżenia wydajności płatów czołowych mózgu, nazywana niekiedy w uproszczeniu hipotezą czołową, Frontal Hypothesis of Aging. Zdaniem naukowców spadek sprawności różnych funkcji poznawczych, jaki obserwujemy w wieku senioralnym, jest połączony z pogarszaniem się funkcji płatów czołowych naszego mózgu, a zmiany zachodzące z wiekiem w przedczołowej części kory czołowej, móżdżku oraz układzie limbicznym są porównywalne do objawów uszkodzenia tych obszarów mózgu.
Jak zmienia się chemia w mózgu? Po czterdziestym roku życia objętość mózgu zaczyna się zmniejszać. Na początku ten proces przebiega powoli, a jego tempo wzrasta po siedemdziesiątym roku życia. Naukowcy od dawna dyskutują, że zmniejszanie objętości komórek mózgu może prowadzić nie tylko do redukcji ich liczby, w sensie liczby tych komórek, ale też do spadku liczby synaps, czyli połączeń, w obrębie których zachodzi proces przekazywania impulsu nerwowego, komórki nerwowej lub do innego neuronu lub do jakiegoś gruczołu. Proces redukcji może zostać przyspieszony poprzez urazy, infekcje czy choroby neurodegeneracyjne. Oprócz ogólnego zmniejszenia się objętości mózgu z wiekiem maleje także objętość istoty szarej, która składa się z ciał komórek nerwowych. Istota szara tworzy centralny układ nerwowy, a kora mózgowa, będąca jej częścią, jest odpowiedzialna za pamięć, inteligencję, zdolności językowe, myślenie abstrakcyjne, czytanie, pisanie i inne podobne funkcje. Badania wykazały, że ilość istoty szarej zaczyna maleć po około dwudziestym piątym roku życia, a wspomaga to alkohol, narkotyki, stres i to niestety nic dobrego. Być może zauważyliście, że osobom starszym często brakuje motywacji do działania. Dzieje się tak, ponieważ ich mózgi syntetyzują mniej dopaminy, acetylocholiny, serotoniny, noradrenaliny, co może przyczyniać się też do pogorszenia zdolności poznawczych, pamięci, a także do częstszych epizodów depresyjnych. Dlatego pamiętajcie, by być kochanymi dla swoich rodziców i dziadków, bo wbrew pozorom może im nie być aż tak łatwo, jak nam się wydaje, że jest na emeryturze. A skoro już o tym mowa, to co do polityków, z pewnością nie będziemy ich w stanie przekonać, żeby poszli na emeryturę w tym samym momencie co reszta społeczeństwa, ale myślę, że po siedemdziesiątym piątym roku życia mają dziesięć lat więcej, naprawdę powinni już sobie odejść, bo z roku na rok będzie tylko gorzej, a widzieliśmy po Bidenie jak szybko. Na starość nie ma rady, ale rozumiejąc, jak zmieniają się funkcje i zdolności poznawcze, łatwiej zrozumieć osoby starsze. One wcale nie stają się głupsze, często po prostu jakby ich ciała nie pozwalają im wyrazić tego, co myślą. Wielu lekarzy zaleca tak zwaną poduszkę intelektualną, czyli codzienne czytanie, nauka języków obcych, rozwiązywanie krzyżówek, gra w gry planszowe, malowanie, pisanie, jakby naukę nowych rzeczy przede wszystkim. Taka aktywność może opóźnić starzenie się mózgu, czyli wydłużyć wam dłuższe, świadome i fajne życie. Często nie dostrzegamy, że coś, co jest łatwe w młodszym wieku, na przykład uczenie się nowych rzeczy, no starszym przychodzi z dużym trudem, że po prostu będą chcieli tego jak za wszelką cenę uniknąć. W ramach ironii losu starsze osoby są często lepsze w spaniu. Osoby w wieku sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt trzy lata śpią przeciętnie dwadzieścia minut krócej niż ludzie w wieku czterdzieści pięćdziesiąt pięć, ale aż o czterdzieści trzy minuty krócej od osób w wieku dwadzieścia trzydzieści. Jedną z przyczyn są zapewne zaburzenia senne. Ponad połowa osób w wieku ponad sześćdziesięciu pięciu lat cierpi przynajmniej na jeden z problemów związanych ze snem, więc jest ich dużo więcej. Warto także dodać, że poczucie humoru jest cechą, która nie zmienia się z wiekiem.
Tak wynika z badań opublikowanych w Journal of International Neuropsychological Society z dwa tysiące trzeciego roku. Jedyne, co zmienia się, to fakt, że z wiekiem maleje zdolność do rozumienia żartów, ale to pewnie przez nierozumienie kontekstów. Dobrze jest zdać sobie sprawę ze swoich ograniczeń. Joe Biden pokazał, że nawet najlepsze intencje nie pomogą, gdy ciało zawodzi, a ego wciąż rośnie. Umysł w dużej mierze jest więźniem ciała, więc nie bądźcie więźniami swojego umysłu. I pamiętajcie, żeby się ruszać, żeby się nie zasiedzieć. I subskrybujcie kanał, czemu nie róbcie tego, hej. A jeżeli, jeżeli tu jeszcze jesteś, jeżeli jesteś tu jeszcze chwilę, to niech twój komentarz zawiera słowo brukiew. Co to jest brukiew, tak szczerze?
Brukiew, odmiana kapusty rzepak, roślina należąca do rodziny kapustowatych. Nie rośnie dziko, występuje tylko w uprawie.